Kontynuując wykład o dyktacie idei z poprzedniego tygodnia, chcę dzisiaj pokazać, jak temu konstytutywnemu dla komunizmu narzędziu, jakim była koncepcja dwóch podmiotów, udało się przeciwstawić wizję podmiotu opartą na głębokich pokładach tradycji. W wypadku Polski i Solidarności to był tomistyczny realizm. I jak z jednej strony ten ruch, ta wewnętrzna przemiana, ta rekonstrukcja podmiotu moralnego, przeciwstawiająca się komunistycznej wizji awangardy komunistycznej jako jedynego podmiotu historycznego, jak ten zrekonstruowany zbiorowy podmiot moralny, właściwie to był, nikt tego nie przewidział, a było to równocześnie aktywacja poprzez ryzyko, ryzyko dla wartości, które odtworzyło to poczucie, że mam w sobie jednak tą godność, tą zdolność powiedzenia nie, że inni są tacy jak ja, tą powszechność tej godności, jaka właśnie jest w tomizmie i że w związku z tym mam prawo domagać się sprawiedliwości i uznania tej wewnętrznej, nowej, odkrytej w sobie jakości. I to było takie modelowe uaktywnienie pewnego obrazu świata, które ludzie stłamszeni w tamtym systemie no nie mieli jak gdyby tej gotowości, żeby w tym języku mówić, bo po prostu mieli to mrowienie na policzkach, no wstyd. I tam się to obudziło i to był pierwszy kryzys, który nie był tylko regulacją wygodną dla komunistów, pozwalającą na korekty, ale pojawiła się inna niż ta komunistyczna awangarda reprezentacja klasy robotniczej i inna koncepcja podmiotu. I to był ruch, który odbywał się w 100% wyobraźni. I myślę, że dostrzegając ten moment, walor tych podstawowych takich elementów kanonu tomistycznego. Po pierwsze, rodzina jako ta soczewka ekonomii, racjonalności tej mikro, przeciwstawiająca się temu absurdowi, że jest źle i musi być źle, jak mówiono w komunizmie, bo się przezwycięża pozostałości starego i to uciekający punkt jakiegoś sukcesu w przyszłości. Ta abstrakcja ideologiczna zmieciona. Po prostu Coś prostego, rodzina, dalej. Ta wizja porządku jako państw politycznego, jako warunków, żeby człowiek wydobywał z siebie dobro, a nie był gorszy niż może być. Te podstawowe kanony, jak gdyby tam stały się językiem artykulacji protestu. I to było zupełnie niesamowite. Oczywiście stan wojenny, jak pokazywałam, próbował przez presję jednostka po jednostce, głównie w środowiskach robotniczych, odebrać to poczucie wewnętrznej racji, które uaktywniło ten język. Ale myślę, że takie mówienie o władzy, czy o komunizmie, czy o władzy innego typu, po prostu w kategoriach, powiedzmy, ukonstytuowany już podmiot, jakiś przeciwnik, jakaś wola polityczna, jest uproszczeniem. I to nie tylko dzisiaj, kiedy globalizacja rozmywa te podmioty i zadaniem polityki jest zachować kontrolę nad sobą, ciągle aktualizować czy tworzyć tą podmiotowość, ale także w komunizmie. Komunizm zniszczył istotność realnych podmiotów społecznych i ludzie to odbudowali. I to było zwycięstwo, które zostało potem częściowo z tych głów wypchnięte przez manipulację władzy w latach 80. Nie odbudowało się już nigdy w tej postaci, ale coś się wydarzyło. Bez tego ta zmiana nie byłaby możliwa. I zawsze to jest ruch idei. Wracają pewne idee, powiedzmy, religijne. Aktywują się. Ten moment aktywacji jest ważny. I temu będzie poświęcony właśnie wykład o komunizmie, bo myślę, że mówienie o nagiej sile to za mało.